Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku z serii RPG Maker XP Poradnik. W tym odcinku zajmiemy się importowaniem grafik i od razu mówię, że grafik i różnych muzyk i dźwięków itp. Od razu mówię, że ten poradnik będzie krótki, bo tylko tym się zajmiemy, a to nie jest jakaś straszna filozofia. No to co trzeba zrobić, żeby otworzyć? Żeby zimportować. Aha, może jeszcze powiem, na tym my już mniej więcej skończymy takie rzeczy organizacyjne, w sensie baza danych, importowanie grafik, takie rzeczy. Później się już zajmiemy wykorzystywaniem tego, co już poznaliśmy, no a także jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy do robienia różnych fajnych, ciekawych rzeczy. Już mam pomysły, co mam robić, na przykład skrzynkę na hasło i różne fajne rzeczy. Mam nadzieję, że się spodobają, ale to w następnych poradnikach. No to, żeby zimportować, dajemy zarządzanie grafiką i tutaj mamy takie foldery. Tutaj jest graphics wszędzie i audio i slash. O to chodzi, że to jest do grafiki się odnosi, a audio do, no jak sama nazwa mówi, do dźwięków. No to żeby... No to może najpierw co tutaj jest. Animations to są animacje, które pokazywałem wcześniej. Tam możemy tworzyć swoje animacje. Tu są pliki właśnie z tymi rzeczami do tworzenia animacji. Tutaj mamy auto tilesety. Tutaj mamy ekrany walki, w sensie, że tła walki. Tutaj się będziemy bić, tutaj jakieś stworki, na przykład kraby czy coś. Tutaj mamy battlers, czyli te ludziki, które się biją. Tutaj mamy te, które chodzą. O, akurat mi się ten sam trafił. Później tutaj mamy fogs, czyli mgły. Takie mgły, może to się wydawać skomplikowane, ale spróbujcie sami ustawić sobie jakąś mgłę, a później odnieść się do tego pliku graficznego i ogarniecie sobie, bo to nie jest trudne. Game overs, no to ekran końca gry, jak umrze nasza postać. Później mamy ikonki, na przykład tarcza. Tak, no to sobie możemy zimportować też ikonki, jeśli zrobimy, bądź też ściągniemy. Tutaj mamy sky, czyli niebo. Pictures. Tutaj nie mamy nic, bo tu mogą być byle jakie obrazki, nie wiem, jakiś kutas może być czy coś. Wszystko możecie tutaj dać, jakikolwiek obrazek, czy też może być takie, że pokazują się obrazki z twórcami tych gier, czy coś takiego, no. Po prostu dowolny obrazek może wyświetlić nam gra i później nim przemieszczać, może nim migać i takie różne rzeczy, ale to możecie sobie sami, bo to nie jest trudne i to robimy w zdarzeniach. Później mamy tutaj tilesety, no czyli no tilesety. Następnie ekrany tytułowe gry, To jest coś takiego, że kiedy zaatakujemy stworka, to z mapy tej tu środowiska przechodzi nam na walkę i wtedy jest takie nie tak, że przeskakuje tak nagle, tylko po prostu tak na przykład się rozchodzi ten ekran walki czy coś takiego, no rozumiecie, jak wam wchodzi w walkę. A tu mam Windows Skins, czyli coś takiego. Podgląd dajemy sobie i tutaj mamy jakby ekrany wiadomości, w sensie, że na jakim tle, bo jak widzieliście, wiadomość jak nam się wyświetlała, to była na niebieskim tle, a tutaj reszta to takie na przykład strzałeczki tutaj są wyboru i różne takie rzeczy. Później tutaj już mamy audio BGM, BGS, ME i SE, no to już każdy będzie wiedział. Teraz, żeby zimportować, dajemy, tutaj ja charaktera akurat zimportuję. To dajemy import, dajemy sobie, ja tutaj wchodzę na to i importuję sobie taką postać. Ja jej nie robiłem, ja ją ściągnąłem, znaczy zrobiłem w takim generatorze postaci Titek, on się tak nazywa. Ja kiedyś omówię wszystkie poradniki, znaczy nie poradniki, tylko programy, które mogą nam się przydać do tworzenia naszych gier, ale to w jakimś innym odcinku i opiszę też tego generatora postaci. No i załóżmy, że mamy tą postać już gotową, no to teraz ona czeka na zimportowanie. No i wyświetliło nam się takie coś. No i co to jest, co to jest, co to jest? No tutaj mamy przybliżenie, no to myślę, że się domyślił każdy. A tutaj mamy coś takiego, że tu jest przezroczystość na lewym i prawym. Tu wybieramy, co ma być przezroczyste, w sensie, że na przykład tutaj mamy białe tło, nie polecam białego tła. Domyślnie w takich już wgranych zasobach jest takie niebieskawe i to jest dobre, bo praktycznie żadna postać nie ma tego niebieskawego koloru, bo kiedy klikniemy na to, musimy kliknąć na tło lewym i prawym, to wtedy to tło jakby nie jest czytane przez grę, ono jest przezroczyste. I dlatego kiedy na przykład mamy białe, a mamy postać białą, na przykład tak jak mam tutaj piórko, tylko wiecie, nie liczy się coś takiego, że wygląda jak biały, ale jest chociażby o detal zwiększone jakby, znaczy ściemnione, to już nie jest biały. To wtedy już gra to normalnie czyta, bo to czy ta tylko biały, czy ten, który mamy na tle tych ludzików. No dlatego wolę, znaczy dlatego polecam taki kolor, który wiecie, że w tej postaci na pewno nie występuje.
No i klikamy sobie OK, kiedy mamy, no i mamy tutaj czerwoną kropkę. Niebieskie to są już domyślne, a czerwone to nasze zimportowane. No i teraz co dalej? No po prostu robimy zdarzenie i tam, gdzie zimportowaliśmy naszą postać, czyli że do charakterów będziemy mieli tu, na przykład do battlersów, czyli do te, które się biją, będziemy mieli w bazie danych tam. No i tak, no i mamy tutaj postać. Zrobimy mu ruch tak, żeby się obracał. Niech tutaj, damy tutaj czekaj, niech się obraca, żeby każdy zobaczył, no jak to wygląda mniej więcej. Czekajcie, twarzą w dół, w lewo, w górę i w prawo. Ok. I teraz sobie dajemy grę testową. I jeśli wszystko dobrze zrobiliśmy, jeśli dobrze zimportowaliśmy wszystko, to powinna nam gra pójść, postać być i zobaczcie, on się nam tu będzie obracał, tylko nie wiem, czemu się teraz nie obraca. O, obraca się. Trochę wolno, ale jak widać się obraca. Mogliśmy dać mu częstotliwość wyższą, większą. No ale jak widzicie, postać się obraca, jest wszystko cacy. No to możemy sobie tak importować wszystkie grafiki i tego typu rzeczy. To chyba powinno być w formacie PNG, jeśli się nie mylę. Ja to mam postać w formacie PNG, dlatego no wiem, że PNG czyta, bo nie wiem, czy każdy format czyta graficzny. Ja się po graficznych formatach nie znam, dlatego wam nie powiem, które wam czyta, a które nie. No i to by było w zasadzie na tyle. Jeśli filmik się spodobał, no to zachęcam do klikania kciuków w górę, komentowania, subskrybowania naszego kanału, czyli mojego i Pryszczula. No i pozostawienia jakiegoś miłego śledzika po sobie. No to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że poradnik nieco dał wam wiedzy, jak importować grafikę. Jeśli coś, to śmiało w komentarzu pytajcie. No i żegnam się z wami, jestem Zewuxa, cześć, pozdrawiam.